Cześć, z tej strony Elektryczna. W tym poradniku chciałbym Wam pokazać, jak zrobić pulpit trzy D. Wchodzimy w swoją przeglądarkę internetową, wchodzimy w Google i wpisujemy Cube Desktop Download. Klikamy w drugi link, a następnie Download. Po ściągnięciu i zainstalowaniu wchodzimy w program, klikamy F jedenaście i możemy wybrać pulpit. Mamy do wyboru sześć pulpitów. Aby wybrać pulpit, klikamy dwa razy lewą myszką. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału na YouTube w w w kropka youtube kropka p l ukośnik elektryczna T V. Zapraszam także na moją stronę internetową w w w kropka elektryczna kropka d b v kropka p l. Na forum możecie pisać pytania. Zapraszam także na moje konto na Spryciarzach, link macie w opisie. Trzymajcie się.